Cześć, jak się macie, tutaj P L K Damian. Dzisiaj jesteśmy w Ultimate Team. Wychodzimy z ligi drugiej, innej opcji nie ma. Mam dzisiaj dwa składy, które w tym momencie wam przedstawię, jednak zacznę od polskiego. Polskiego, tak, raz już robiliśmy, teraz w odrobinę innym wydaniu, znaczy inna formacja zawodników, kilku tych samych mamy. Znaczy nie są informy, są po prostu zwykłe karty. Wołąkiewicz, Komorowski, Szczęsny, Wawrzyniak, Rybus, Piech, Lewandowski, Obraniak, Krychowiak, Piszczek, Błaszczykowski i kto zdobył, grałem jeden mecz chyba albo dwa i te jeden mecz i dwie bramki zdobył Obraniak, okej, spoko. Tak, wiem, że nie jest pełna chemia, ale po prostu ceny niektórych zawodników były tak dziwne dla mnie, że już po prostu kupiłem w innej formacji, żeby oszczędzić. Tak, to już koniec gry, ale wiecie, o co chodzi, zawsze tam już mam po prostu tak, że jak widzę taniej, no to już wolę kupić taniej kosztem chemii. Na ławce mam, no, kilku ciekawych zawodników. Kilku, ale to, to później. Najpierw sobie zagrajmy polskim składem. Walczymy o awans. Nie, walczymy... Tak, walczymy o awans. Jeśli przegram jeden z dwóch meczów, no to amen. Nigdzie nie awansuję. Znaczy, tak, nie awansuję. Jeśli wygram dwa, chyba... Nie, nie. Muszę po prostu wygrać. I tyle, wygrywamy. Wow, mocna obrona, Chiellini, Benatia oraz Ogbonna na bramce Handanowicz, który dostał jeszcze jednego informa, teraz ma kartę osiemdziesiąt sześć, a i tak chyba w czternaście osiemdziesiąt cztery będzie miał, no cóż. Tak czy siak, jeden z moich ulubionych bramkarzy w tej grze. Zobaczymy, jak cholera tym razem poradzą sobie Polacy.
Sędzia właśnie dał znak do rozpoczęcia meczu.
Ja nie ukrywam, Obraniak, Obraniak wyśmienity gracz w tej grze.
Gargano.
Znaczy wiem, zobaczymy, co powiem po tym meczu, gramy. Piech był jednym z droższych zawodników w tym zespole, bo jego karty już nie ma w paczkach, a no cóż, jego tempo sami widzicie, jak szybki jest, ale jest różnica. Teraz gram w, no, w trzynastkę, jak sami widzicie, no to jednak jest, o, czuję różnicę po prostu w grze w porównaniu do dema czternastki. Teraz Piech, no tutaj takie uderzenie do bramki nie wleci, a w czternastce, w demie może tak, jak będzie w pełnej wersji gry, to już mój nowy tekst, zobaczymy. Lewandowski zadryblował, przeszedł, przechodzi jeszcze raz, wejście w pole karne, zablokowanie ręką. Jak co klasycznie bym powiedział, a teraz Obraniak, słabsza noga. Piłka nie wleciała do bramki rywala, ale tak czy siak był to mocny strzał. Piszczek, główka. Dokąd ta główka leciała, to... Cavani, prezydent nie jest w stanie go dogonić, no dawaj, wślizgiem go i to będzie jeden, nie będzie, naprawdę dobra postawa obrony, kontratak szybki, Obraniak do Piecha, Piech do Lewandowskiego, co zrobi Lewy, panie i panowie, napastnik Borussii Dortmund znalazł Obraniaka, ten szybko na skrzydło do Macieja Rybusa, jest sytuacja, wystawiony napastnik Piech, o, prosto w Handanowicza. A szkoda, szkoda, bo była to dobra sytuacja, no kurde, ale mamy jeszcze jedną okazję. No to jest właśnie Handanowicz. Ludovic Obraniak, no cóż, w reprezentacji już nie gra, nadal w ligę. Dobra, teraz Piech, przeszedł, no ej, no prezesie, co to było?
I, i kartkę. Cze? O, już lepiej. Chiellini opuszcza boisko. Nie będę tęsknił. Żegnaj, schodź. A teraz pozwólcie, że jeden do zera. Panie, pa Obraniak, Obraniak. Nie no, statystyki to on ma ładne pod względem takich stałych fragmentów, jednak czy dawno nie trafiłem. I widzieliście, jak leciała? No niestety, nie było takiego gola jakie, jaki z, jak, jak. No to co, koniec pierwszej połowy, bez bramek, zero do zera, bramka, y, czerwona kartka Chielliniego, właściwie on gra dwoma obrońcami, jeden, nie, ja oddałem dziesięć strzałów, z czego sześć celnych, no cóż, teoretycznie dominuje. No to niech będzie to dominacja kompletna. Lewandowski pokonuje solidną obronę zbudowaną z dwóch obrońców. Robert Lewandowski przedarł się i... Kurde no! Handanowicz! Ja cię uwielbiam, gdy jesteś po mojej stronie, ale teraz ja cię nienawidzę, znów przewrotka! I prezydent, no cóż, się popisał. Rybus. To jest ta sytuacja, na którą czekaliśmy? Kurde! Było blisko, choć nadal mamy piłkę. Piech! Rzut karny! Bardzo dobrze. Tak jest! Wymuszony, no klasycznie. Chcecie karnego, spróbujcie zrobić jakiś trik i kolejny kartonik dla przeciwników. Arturo Vidal. I teraz pytanie brzmi, kto wykona jedenastkę? Jakub Błaszczykowski. Szykuje mocne uderzenie i prosto pod poprzeczkę. Jeden do zera. Zdobywca bramki, jakby to Niemcy powiedzieli, Jakub Kuba. No! Wow! No, w tym momencie Wojciech Szczęsny popisał się interwencją. pięć minut do końca tego spotkania. Obraniak do Błaszczykowskiego. Teraz to nagle na lewym skrzydle. Nieudane podanie, udane podanie. Piech, biegnij, cholera, biegnij, bo tutaj nic innego robić nie możesz, tylko biegnij, biegnij, żaden Gargano ci nie pokona. Nie, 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 nie ma takiej opcji. Piech, wszedł w pole kar... Rybus dla ludzkości. Dziękuję bardzo, dwa do zera. Myślę, że rezultat tego meczu... Okej? Dobrze, że niczego innego pocałowałeś. Jak najbardziej to rozumiem. Całuję murawę w geście zwycięstwa dwa do zera. No i cóż, wiemy, wiemy kto opuszcza ten stadion z trzema punktami. Możemy zobaczyć jeszcze jedną bramkę. Benatia nie dogonił Piecha. Piech, siedemnasty metr, potężne uderzenie, znów zablokowane przez, no cóż, dla mnie jednego z najlepszych. A, o tym mówiłem, nie będę się powtarzał. Dośrodkowanie. Da nikogo, Lewandowski? Nie, dzisiaj lewy nie trafia. A może obra... Nie, nikt dzisiaj nie trafia. Ten mecz kończy się w tym momencie, proszę? Nie? Dlaczego? Nie doliczył dużo skurczybyk. Wawrzyniak i jego tempo. Cavani i jego strzał. Nadal mecz jest kontynuowany. Ostatni stały fragment gry. Dośrodkowanie na Cavaniego. O, to było niebezpieczne. Szczęsny jednak on doskonale wie, co robi. Mogę jeszcze zagrać jedną piłkę i nadal ten mecz jest. To jest, panie i panowie, ostatni gol w tym meczu. Zdobywcą bramki Robert Lewandowski.
No tak, samolocik sobie strzel, ciesz się, gratulacje. Nie wiem, jak to trafiłeś, jednak naucz nas tego. Trzy do zera. Wygrywamy na sto procent. Co? L- Lo- logika niektórych graczy. dziewięćdziesiąta minuta. Chrzanie to rage quit. Nie mam szans, nie dam już rady zagrać tych pięciu sekund. Okej. Jeszcze jeden mecz nas czeka. Jeszcze jeden mecz. Wygrywamy, awansujemy do ligi pierwszej. Je, yeah, mam i będę miał osiem tysięcy monet. Je. Yeah. A teraz taki przerywnik sobie zrobimy. Otworzymy paczkę. Jeszcze nie ma nowego Team of the Week, ale nie pamiętam, kto był. O, Luka Modric był w tamtym, więc sobie otwórzmy. Otwórzmy tak, przerywnik tego normalnego odcinka. Kogo trafiamy? Inform, Messi, Ronaldo. Inform! Fuck yes! I... Inform! Ibisevic! Serio! Naprawdę? Traf... Mamy informa! Okej. Okej. Dziękuję, dziękuję. No piękna droga, by powoli kończyć FIFA. Wyśmienicie, mamy informa, no mimo że pewnie jakiś drogi nie jest, discard price. Patrząc na jego tempo, choć strzelanie ma niezłe, inform, panie i panowie. Witaj w naszym zespole, zachowam ciebie, prawdopodobnie <laughs> nasz ostatni inform, jakiego trafiliśmy w tej grze, no i to się nazywa miła niespodzianka. Jej, wie, wiecie jak was uwielbiam, mimo że w drugim odcinku czternastki będę już mówił fuck you jej, tak jednak dziękuję za kartę Sissoko. Cześć, też się cieszę, nawet bardziej niż ty. Nie, ty spadaj. Dobra, co robimy teraz? Gramy kolejny mecz, Ym, tym składem moim drugim. Wykry... Jeszcze paczkę sobie na koniec otworzymy, no. Okej, okej, to mnie zaskoczyło. To mnie zaskoczyło pozytywnie, tak, no otworzę sobie paczkę, boom! I mamy informa, ter, koniec podniecania, Taarabt. Y, oczywiście tu nic związanego z Taarabtem nie ma, jest składem. Co my tu mamy? Mamy Bentekę, Fellainiego, El Ganassi. Na lewej obronie Chimanga. Środkowa obrona jest to Fermal. Na bramce Szczęsny, Kaja. Chyba nie, nie, nie pokazywałem wam go nigdy. Team of the Season Selçuk Inan. Na napadzie Burak Yilmaz. A na prawej pomocy tutaj klasyczne duo Błaszczykowski oraz Piszczek. Tej więzi nic nie przetnie. A Saidi biedny kontuzję ma. Współczuję mu. Jednak dobra, przechodzimy do kolejnego meczu. Wygrywamy, awansujemy i dostajemy dużo coinsów. osiem coś. I otwieramy kolejną paczkę. Kto wie? Choć cholera, wiecie co? Czekajcie, teraz jest osiemnasta dwadzieścia pięć. Pół godziny później i kto wie, może byłby to Ronaldo dziewięćdziesiąt pięć, ale to by było coś chamskiego, no. Że nie, ja bym nie wiem, czy się cieszył, czy płakał, że pod koniec gry trafiam jednego z najlepszych zawodników. To byłoby, no nie ukrywam, miła niespodzianka, ale wkurzające, bo no kurde, ta gra się za chwilę kończy teoretycznie. Już zdecydowanie mniej osób będzie grało po premierze, ale dobra, czekam na przeciwnika. Nazwa drużyny naszego przeciwnika to James City, Jacko, Ba? Nie, to nie Ba. To jest Cisse? Chyba tak, Cisse, Sessegnon, Wilshere. No, nie ukrywam, ciekawy strzał. Jarvis na lewej pomocy, Lennon na prawej. No okej. Taki prościutki skład z Barclays, ale jak się sprawdzi przeciwko naszemu zespołowi, czy Burak trafi razem z Benteke? No zobaczymy. Wait, what? Że jak? On w tym momencie zdobył gola, tak? No zdobył, cholera jasna, ale jak to tam zmieścił? Nie wiem. Shit! Dzeko w dwudziestej dziewiątej minucie na dwa do zera. Ganasi, Chimanga, no prawy obrońca tutaj nam... Lewy, sorry. Stworzył niebezpieczną okazję, daje nam rzut rożny. Dlaczego cholera Piszczek, który no nie ma celności, zawsze wykonuje mi rzuty rożne? Niech zrobi to Yilmaz! Dośrodkowanie, nic z tego nie wyszło. Kaja, obrońca do Inana i on teraz, o mój Boże, jaka siła! Ale gdzie ta celność? No, no troszkę lżej i byłby niezły gol. Benteke do partnera, Burak Yilmaz, no kurde, przedrzyj się! Koniec pierwszej połowy, dwa do zera dla rywali. Na chwilę obecną zostajemy w lidze drugiej. Kurde, ja chcę wygrać, wygram. Yilmaz, no może wreszcie! Obronił! Kto stoi na tej bramce? Co to za łysol? Nie podoba mi się to. Ta genialna główka. To było mocne i od bramki. Howard, Tim Howard! Kurde! <laughs> Ładnie i... o kurde. Burak. A ja nie chciałem! No zobaczcie, jak udaje. Nie. Okropna decyzja sędziego. Uwaga, uwaga, już za chwilę boisko opuści jeden z naszych graczy. Będzie to Fellaini, a za niego wejdzie jedyny, niepowtarzalny, panie i panowie, oto i on, Rodrigo Palacio. Oto i on, panie i panowie, doskonale znacie jego imię, Palacio, już w polu karnym, Palacio, dobitka Benteke, dwa do jednego, wracamy do gry. Bierz, po stary, piłkę bierz. Mamy mało czasu. Dobrze, biegnij, biegnij, wracaj, wracaj, jedenaście minut na trzy bramki. Palacio dodał mocy naszej drużynie i teraz trzeba ją po prostu wykorzystać. Rodrigo Palacio po raz kolejny w polu karnym. Palacio jest już prawie że remis. Będzie rzut rożny, nieprawdopodobne ile jeden zawodnik jest w stanie zdziałać. Dobra, niech dośrodkuje nam Elgana C. Lepsze statystyki niż Piszczu. Dośrodkowanie Benteke! Prawie że zdobył bramkę. Jednak no prawie robi wielką różnicę Cahill przy piłce. Mają czas, im się nie spieszy, mi się spieszy. Cholera, znów straciłem.
Nie! Kto to do cholery jest? Jones? Kto to do cholery jest? Na Futheada aż wejdę. I to jest to, czego w tej grze nie lubię. Jakiś całkowity no-name zdobywa mi tyle bramek. Kenwyne Jones. On ze Stoke jest, no cholera jasna. Nadzieja jest w jednym mężczyźnie. Jeszcze jeden ostatni gol. Zdobywa go Rodrigo Palacio. Techniczne uderzenie, ale on wierzy, panie i panowie, on wierzy. On wie, że to jeszcze nie jest koniec, że mamy czas i że możemy to zrobić, ponieważ Palacio to nie jest jego ostatni mecz. Już wkrótce czekają nas dwa odcinki pożegnalne. Jeden dyktowany Brazylii, drugi zaś ostatni będzie dedykowany Włochom. Proszę bardzo, wszedł i najlepsza ocena z nasz, w naszym zespole. Gratulacje. Tak czy siak w lidze zostaje. Łe. Nie no, rozpaczać nie będę. Ale tak czy siak, następny skład, jaki zobaczycie, to skład brazylijski. Jeden ze składów brazylijskich, jaki miałem. Czyli tak jest, Ronaldinho, którego nadal w naszym zespole trzymam, i inni. A teraz zgodnie z obietnicą jeszcze otworzę jedną paczkę. Zobaczymy, kogo trafimy na pożegnanie. A nie, ty nie. A może ktoś... A, jeszcze raz ty. Chodź, chodź. Pokaż, pokaż. Come on. Dawaj, jeszcze, jeszcze raz ten sam inform. Nie pogardzę, nie pogardzę. Zam zamknięte oczy mam. Kogo mamy? <gasps> Mam wyjątkowy kontrakt! Wow! Wow, ale tempo środkowy obrońca ma. Nieprawdopodobne. Ogółem tempo niezłe. trzydzieści siedem. A tutaj Johnson, Johnson, Scoopie, Scoopia. Dobra, nic tutaj mi się nie przyda. Bum, cyk, sprzedajemy. Niestety tym razem informa nie trafiliśmy, bu, ale tak czy siak, nawet nie wiem, po ile on chodzi. Mimo tego, czy cokolwiek, żeby nie mówić ciągle tak czy siak, następny odcinek z Ultimate Team będzie jakoś w... chodzi o game, o gameplay w przyszłym tygodniu. Będzie to pożegnanie Brazylii, a później przed wydaniem FIFA czternaście pozy-, pożegnanie Mikoliego. Ja dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia wkrótce, właściwie jutro czy pojutrze, zobaczymy. Pozdrawiam, P L K Damian, do usłyszenia, cześć!